Witam z całego serca w tym pięknym słonecznikowym plenerze mojej działki. Kochani, postanowiłem do czegoś się przyznać. Tak, to ja jestem całym tym antychrystem tego świata. Tak, tym antychrystem, który <laughs> zapowiadał program zwany Biblio <clears throat> Decoder. Tym zapowiadali nawiedzeni, uczeni w piśmie, zwani <laughs> prorokami, którzy moje przybycie przepowiedzieli. Przyjrzyjmy się temu bliżej. Czym jest Antychryst, <clears throat> a czym Chrystus, jakoby jego zaprzeczenie. Mówiłem już o tym w dwóch filmikach, ale bodajże za każdą razą film się urywał. <laughs> Moja wibracja nie była pełna. Nie zacząłem od tego słowa, że pełnią miłością swego serca staję z tą prawdą. Nie ma oddzielenia. To ja jestem całym światem. To ja jestem wibracją Antychrysta. Nie ma oddzielnego bytu. <clears throat> Jedyny byt, jedyny demon <clears throat> uzurpujący se władzę tego świata powstał we mnie. Ja go stworzyłem. Ja, przypomnijmy, to miłość, to odczucie. Jestem to istnienie. Ale oczyszczam słowo jestem z tej wibracji, która mnie zatrzymała, bo kiedy to imię, tę godność przyjąłem, dosłownie doświadczyłem ogromnego zatrzymania, bo dałem jestem i demon przedstawił się tym imieniem. Nadal się przedstawiał jestem, który jestem i tak mną władał.
Kochani, jesteśmy jedną boską świadomością. Kiedy ja do tego docieram, to przejawia się we wszystkich. Ty też możesz do tego dotrzeć. Możesz to przyjąć, możesz się z tym połączyć, bo tak się budzimy. Dobrze. Przyjrzyjmy się raz jeszcze pokrótce temu, czym jest Chrystus. Mówiąc najprościej, kolokwialnie, to demon Kościoła narzucony nam jako program, abyśmy wciąż na klęczkach modlili się do Zbawiciela, prosili o Jego przybycie i <laughs> tym poniekąd został obarczony Joszua. Został ustanowiony w rodzie Dawidowym, jakoby to Józef, który się nim opiekował, był z tego rodu. A to nie jest prawda. I tak dążono do tego, aby przepowiednia wciąż się powtarzała. Dlatego ja tak bardzo byłem wręcz uczulony, kiedy ktoś <laughs> pytał, kierował się na jasnowidzów. Jasnowidz to paranoja, jest nim każdy, ale kiedy kierujesz się na odczyt programu, co nastąpi kolejnego, <clears throat> jesteś tylko wyrazicielem, odczytujesz tylko to, co będzie, a więc dajesz temu siłę. Tak, było kilkakrotnie w tak zwanej Biblii używane to słowo antychryst, ale z greki tłumacząc, anty to coś odmiennego, a nie coś przeciw. Bo teraz, kiedy byłbym przeciwko Chrystusowi, czyli Pan Zbawiciel, Mesjasz, <laughs> ale naprawdę nie mówiono ci nawet, nam nawet, że jest ciało Jezusa, tylko ciało Chrystusa, bo tu już podsunięty został nam demon. Kochani, Joszua czy Jezus nigdy tak się nie nazywał. To nie jest jego nazwisko. Nigdy tak się nie przedstawiał. To demony władające ziemią poprzez kościoły śmierci, poprzez religie, które <clears throat> najpierw były sektami, Tak nam podsunięto, że to jest jakoby jedyny syn Boga impotenta, który w jakiś sposób spłodził jednego syna i na dodatek tak jeszcze durnego, który poszedł jako samobójca, żeby za to wszystko, co grzeszyłem, on się oddał i poszedł jako samobójca na krzyż, na cierpienie. Po to, abyśmy łyknęli religię cierpienia, że słowami JP2 przez cierpienie do zbawienia. Toż to istny horror. Kochany, oprzytomnij. Nie jestem przeciw Chrystusowi, anty, jako antychryst, bo tak dawałbym energię. Jestem świadomy tej wibracji, tego, czego się obawiano. Kochani, zwróćcie uwagę na jedną rzecz, że w tym świecie wszystko było odwrócone, czyli tego, co naprawdę się obawiano, <laughs> że przyjdzie ktoś i wskaże, że nie ma Chrystusa Zbawiciela, że Zbawcą i zbawionym jesteś ty sam. Ty sam jesteś przeobrażeniem całego świata, że tak potężna jest świadomość naszej jedności. Tego się bano. Miłości serca prawdziwej, prawdziwego partnerstwa. I przepowiedziano, że ten antychryst przejawi się w człowieku, a w synonimie mówiono, że to będzie ktoś tak zły jak Hitler, jak Stalin, jak Putin, abyśmy się tego bali. A to jest nieprawda. I teraz, kochani, przyjrzyjmy się Grzesiowi, który już <clears throat> nie odcina się od członu programu Matrixa grubą, dużymi literami wydrukowanego nazwiska, w którym <laughs> numerolog odczytał wszystko to, co było, to, co będzie dla mnie. A ja się uśmiechnąłem, że z tym się nie zgadzam, że anuluję ten zapis. Teraz dotarłem do tego momentu, żeby nie było we mnie żadnego odcięcia, że nowe imię, które przyjąłem na nowy etap, naprawdę zatrzymało mnie, bo nie połączyłem.
Umysłu Grzegorza Kaźmierczaka i serca Grzegorza Jestem. Teraz jestem całą świadomością, a znika demon, który <laughs> jawił się jestem, który jestem. Znika Chrystus Kościoła, który od IV wieku był podawany poprzez religię, że to jest jedyny Pan Zbawiciel, <clears throat> a my w nieskończoność mamy na Niego czekać i wierzyć, że śmierć męczeńska jest wybawieniem. I tak de facto cierpieliśmy wszyscy. Przypatrz się, co nam zgotowano. Maski na mordę, jak niewolnikom, abyśmy się bali siebie, abyśmy się oddzielali, abyśmy siedzieli w domach, aby demony, gady mogły dopełniać eksperymentu przeobrażenia naszego świata w gada, a tego, <clears throat> który się pojawi, który przyjdzie, który pierwszy przyniesie w sobie przebudzenie, należy unicestwić, odsunąć. I tak ginęło wielu ludzi. Kochani, <clears throat> wielu odsuwało się ode mnie, bo dostrzegało właśnie te zależności i potęgę myśli serca, których przyjąć nie byli w stanie gotowi. Dlatego obracali to w strach, uciekali, odcinali się. Ale tu skierowałbym cię nawet na prostą logikę, że gdybym był złem tego świata, miałbym już nie miliardy, ale przynajmniej miliony wyznawców. Opływałbym w złoto, a nie mieszkał na działce i martwił się, jak zdobyć kawałek chleba, że nie pisałbym pod moim filmem o wsparcie, które i tak nie docierało, natomiast <laughs> dostawałem sygnały, maile, że żebram. O nie, kochany, to nie ja jestem żebrakiem, jestem autentycznym panem tego świata, ale tym panem jest miłość we mnie i w tej miłości powtarzam słowa. Każdy maluczki jest moim bratem, moją siostrą. Znika demon, który jawił tu się <laughs> Zbawicielem, cierpiętnikiem za wszystkich. Joszua nigdy nie wypowiedział takich słów, nie skalał swego imienia. Dlatego ja go nie kalam, ale <clears throat> nie odcinam się od tego, od zamiennika, bo anty to jest coś alternatywnego. Te słowo miało inne tłumaczenie. Więc przyjmując to, że jestem tak samo Chrystusem, jak i Antychrystem, znikają obydwie te wibracje. Tak, to we mnie były <laughs> dwie siły, tak jak i w tobie. Było ciemność i światło. W takim świecie zaistnieliśmy, a teraz głęboko, całym sercem przyjmuję prawdę o sobie. Nie było oddzielnego zła, z którym mam walczyć, bo na tą walkę, o ironię, byliśmy kierowani. A to wciąż <clears throat> była walka z samym sobą. To jest paranoja. Jedyna przemiana, ukochany, jest we mnie samym. Odczuj to głęboko, że jesteś tą samą świadomością i <laughs> dokąd nie przyjmujesz tego, z czym się dzielę, ten świat cię pochłaniał, żywiłeś ten świat, tworzyłeś dualność. Mimo że nie chodziłeś <laughs> do kościoła, nadal karmiłeś ciemność, zło. Demona, który jawił się Chrystusem, który mówił, że jedz moje ciało, pij moją krew i wypełniaj warunki, to będziesz zbawiony, że jestem zazdrosnym Bogiem, ale tobie zakazuję mieć innych bogów, ale za chwilę mówię, że jestem jedyny, no tylko w Trójcy się rozstroiłem i przyjmij mego ducha. Tak demon wchodził, tak władał, tak rozdzielał Ojca i Syna, dlatego przybył. Dlatego jednocząc się z tą wibracją, powoduję powrót mego Syna we mnie. Syn we mnie to dziecko we mnie, córka we mnie to dziecko we mnie, to miłość, którą głęboko przyjmuję i ta miłość dosłownie utylizuje we mnie wibrację śmierci, demona ciemności, bo ciemność nie istnieje. To był tylko brak światła w mojej świadomości. Dlatego już nigdy nie uwierzę w brednie, nie uklęknę na kolana i będę modlił się do zewnętrznego bóstwa, nie widząc w hipnotycznym śnie, w opętańczym transie religijnym, że tkwię w głębokich, że tkwiłem w głębokim opętaniu, że demon władał moim ciałem, bo ja Oddaliłem swego ducha i przyjąłem prawdę ducha demona śmierci i utożsamiałem to jako ducha. I znowuż tu <clears throat> pokazują mi się słowa: niech stąpi duch Twój. Tak namiestnik gadziego świata, nieprzypadkowo obrany z plemienia decydującego, z plemienia, które pierwsze się budzi, które ostatnie upadło. To nie w tym rzecz, że <laughs> jako Słowianie jesteśmy najważniejsi. Jesteśmy niezwykle potężną rasą. Zachowaliśmy w sobie tę pamięć, dlatego z wielu stron napierały na nas energię, aby nas zniszczyć, aby nas ujarzmić. I nie jest tajemnicą, że Ukraina nie była głównym celem, jakkolwiek jest ważna, jako ta sama nasza przestrzeń. Celem byliśmy my. <clears throat> I w ten sposób, przyjmując prawdę, że jedyny antychryst istniał we mnie, jedyny demon Chrystus, jakkolwiek go zwierz, diabłem, szatanem, Jehową, Jahwe, Allahem, Ozyrysem, Izydą, Baalem, to wszystko naprawdę jeden demon o wielu twarzach. On się nam jawił, aby nami władać, bo w którymś momencie naszej ścieżki bogów, <laughs> tak można nas nazwać, chcieliśmy poznać ten świat. A teraz pora oprzytomnieć, że to był koszmarny sen, z którego nieuchronnie wychodzę. Całą mocą rozpuszczam <laughs> ciemność. Słońce jest tu złudzeniem, jest sztucznym doświetleniem naszej hodowli. Dlatego proszę Ciebie, odczuj głęboko te słowa Joszuy. Uwalniam wszystko, w tym sensie porzucam wszystko, nie zatrzymuję niczego, bo tak powracam do świata żywych, tak siebie przyjmuję jako żywego, bo byłem hodowany i kodowany, że tylko to jest pewne, że mam umrzeć. Rozpuszczam te złowieszcze prawdy horroru.
I jesteś, i jestem życiem wiecznym. Powracam do życia. Jestem radością miłości Syna Ziemi, córki Ziemi. Tak prawdziwie jestem gotowy na cudowne partnerstwo, na spełnienie się z boginią, bo to jednak ja stworzyłem kobietę Lilith, kobietę eksperymentalną, kobietę demona, kobietę, której wibracja przeniknęła każdą kobietę dosłownie spreparowaną z Adama, z jego ciała, energetyki, z tak zwanego jego żebra, po to, bo demonom było wszystko jedno, czy to jest mężczyzna, czy kobieta. Dlatego promowały te ruchy, promowały homoseksualizm, kwitła w kościołach pedofilia. Dlatego raz jeszcze powtarzam słowa. Kamień na kamieniu nie zostanie z tych przybytków. Jestem powrotem miłości życia. Jestem powrotem światła ze światłości. Powracam jako życie, jako światło, jako miłość, ale nie jestem Twoim Zbawicielem. Dzielę się z Tobą tym tylko, abyś poczuł, że jesteś tą samą cudowną wibracją, że to jest jedyna zmiana, że tak znikają przepowiedziane demony w programie, aby to wszystko wciąż się dopełniało, aby znaleźć ofiarną owcę, aby <clears throat> pokonać antychrysta i pozostałym w hodowli owcom, powiedzmy w liczbie 500 milionów, bo resztę należałoby skierować na ubój, aby bestia się odżywiła, reszcie powiedzieć, że pokonał Bóg antychrysta. Kurczę blade, co to za Bóg, jak on musi walczyć, jak on czuł się zagrożony, jak on <laughs> musiał niszczyć wszystkich przez wiele pokoleń, do siódmego pokolenia, żeby udowadniać swoją wyższość.
Że teraz czystym sercem już wiesz i czujesz, że to nie była żadna miłość, że w moim sercu nie ma strachu, tylko poprzez strach dawaliśmy siłę magii. Ta magia miała władzę, dlatego proszę Ciebie, głęboko się zastanów, jak powiesz, <laughs> że mam magiczną siłę, jak powiesz, mówiąc <laughs> słowa o rozwoju duchowym, a za chwilę te same osoby mówiły: o Boże, dzięki Bogu mam to wszystko, dzięki Bogu przypomniałem to sobie. Zobaczcie, jak głęboko, głęboko byliśmy opętani, jak głęboko byliśmy upodleni, jak głęboko prowadzeni byliśmy na iluzję rozwoju duchowego, w którym mówiono o sercu. Tylko <laughs> dlaczego od roku nikt praktycznie się ze mną nie skontaktował? Dlaczego, <laughs> mimo że nawet ktoś tam promował moją książkę, mówił, że jest super książka o zwierzętach, dlaczego od roku nie wysłałem, nie podpisałem praktycznie żadnej książki? Dlaczego <clears throat> dosłownie z każdej strony stanęły przepływy, sprzedaż książek, spotkań, konsultacji? Dlatego, że demony boją się światła. Dlatego <laughs> z osobą, którą spotkałem, w pewnym momencie dostałem zakaz używania słowa kocham. Toż to paranoja. Dlatego z każdej strony byłem kierowany na poddanie się. Dosłownie, że nie dasz rady. Spotykałem <laughs> demony w ludziach, które dosłownie na ulicy rzucały się, by będąc pod wpływem często narkotyków, alkoholu i chciały mnie pobić, albo mówiły słowa, żebym przestał ich niszczyć. Ten opętany nie wiedział, co mówi. Ten pijany nie wiedział, co mówi, ale demon wyrażał się poprzez niego. Dlatego ja nareszcie wypowiadam te słowa, że koniec takiego świata, że to jest mój świat, że to jest świat miłości, że to jest świat życia. I ten świat, to życie przywracam sobie.
Dziękuję, kocham Cię.